To jest w ogóle niesamowita historia, podzielę się, bo ja miałem taką sytuację, że, że to, to był taki pierwszy dla mnie moment, żeby mm, sobie powiedziałem: Adam, nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Bo słuchaj, miałem taki moment, że miałem tak potworne bóle zatok, e, że naprawdę nie mogłem funkcjonować bez psikania. Poszedłem już, słuchaj, i to jest pra- nie, to nie jest ściema, to prawdziwa historia z mojego życia. Poszedłem do poleconego mi przez koleżankę dobrego specjalistę i on mnie tam przebadał, wiesz, tam kamerę wprowadzili, powiedział coś takiego. Panie Adamie, albo pan się kładzie na, tutaj na stół, albo będzie pan do końca życia musiał sobie psikać tymi rzeczami, a ja chodziłem wtedy otumaniony. No nie sposób funkcjonować. A gdzie tu sobie jeszcze stawiać, wiesz, jakieś ambitne cele. I słuchaj, no i zmieniliśmy, zmieni-, oczywiście we współpracy z kimś zrobiłem badania, tam nie to, że sobie sam wymyśliłem, że od dzisiaj to robię tak, no ale ktoś mi pomógł w tym. Słuchaj, po dwóch miesiącach problem zniknął. Naprawdę, po dwóch miesiącach. Nie dwóch latach, po dwóch miesiącach. Czyli zmieniliśmy jedzenie, nauczyłem się lepiej trenować ee, i do, dokładnie uporządkowałem ten cały tryb. Tak? Akurat tutaj duże znaczenie miał takie ten fasting, czyli e, okienko żywieniowe. Miałem tak ustawione, że faktycznie mocno tego pilnowałem. Jeden z posiłków, żeby nie powodować wystrzałów, to była kawa kuloodporna i słuchaj, dwa miechy.
Mhm.
Ja mówię, wow, oczywiście tam suplementacja weszła, wiesz, tam typu maca, ashwagandha. Ja też nie rekomenduję, mówię o swojej, o swojej historii. Ktoś mi to zarekomendował, to się na tym zna, więc polecam ci, widzu, słuchaczu, żebyś z kimś o tym pogadał. Ja dzielę się swoją historią, dla mnie to super zadziałało. I słuchaj, wtedy naprawdę, to, to mówię, to był taki moment, nie łykaj wszystkiego jak pelikan. To jest trochę tak jak ja mówiłem na początku, pij mleko, będziesz wielki, tylko w moim przypadku to nie wiem, to działo się coś takiego, że nie wiem, puchłem nagle po tej laktozie, wiesz, miałem stany zapalne, więc ja mówię, zwer- żeby, a teraz jem po prostu wszystko to, co mój organizm doskonale toleruje. Ja nie zastanawiam się, jaka to jest dieta. E, wszedłem w bardzo długie posty, które mi osobiście bardzo służą, e, gdzie ja widzę, e, wiesz, z pięciu posiłków zszedłem do dwóch. I to jest dla mnie okej. E, więc wiesz, to mniejsze obciążanie organizmu w moim konkretnym przypadku dla mnie zadziałało. Znów, trzeba to spersonalizować i, i pewnie wykonać jakieś badania i pogadać z kimś. Natomiast to jest od, taka moja podróż od takiego, wiesz, mainstreamowego myślenia, że musisz jeść pięć razy. No wiesz, ja chodziłem na siłkę, ja całe życie coś robiłem.
Mhm.
Tylko wiesz, był alkohol po drodze, którego się pozbyłem, wiesz, tak, to wypadło, to wypadło i nagle, wiesz, doszło do pracy właśnie na poziomie przekonań. I zmianę tej tożsamości, trochę to, co, o czym rozmawialiśmy, że ja stałem, wiesz, przed lustrem i po jakimś czasie widziałem kogoś innego niż pięć lat temu. I, i wiesz, wtedy nabierałem takiego przekonania, że ja mogę udźwignąć dużo większe rzeczy, że ja e, grałem przez większość swojego życia małe, e, małe rozgrywki. I wiesz, i nagle po wykonaniu tej pracy, tylko mów, od, jedze, od jedzenia do pracy nad tożsamością, bardzo długa podróż, to lata, Czyszczenie też swojego środowiska z, z ludzi, z takich narzekaczy typowych.
Mhm. Mhm.
Ja toksycznych naprawdę uważam, że jak kiedyś myślałem, że to też jest taki żart łamany przez frazes pijawki energetyczne i, i to jest prawda, <laughs> że ja zacząłem sobie, wiesz, jak robi, zaczynasz robić te notatki, były spotkania, po których wychodziłem naładowany, a czasami nie wiedziałem, że wracam i mówię, kurczę, jakbym, wiesz, machał łopatą cały dzień, jeszcze ciężka głowa.
Toksycznych.
I wiesz, tak zacząłem sobie to, wiesz, zaczęło się to powtarzać, mówię, okej, coś jest na rzeczy. I to, to były czasami trudne decyzje, ale po wykonaniu tych wszystkich działań, które wykonałem, ja uważam, że mam o wiele fajniejsze dla mnie życie niż miałem kilka lat temu.